Witam Was dzisiaj razem z Szumisiem. To bardzo sympatyczny misiek, który w brzuszku chowa mechanizm, który szumi. Zobaczymy. No. I ten szum przypomina taki, który dziecko słyszy w brzuchu mamy, taki z życia płodowego, który bardzo maluszka wycisza, uspokaja i jest świetnym usypiaczem i takim dźwiękiem, który niweluje wiele lęków maluszka i pozwala mu spokojnie spędzać czas. Nasz szumiś ma kilka odsłon, kilka postaci. Może być taki brązowy z brzuszkiem, który po naciśnięciu jego słyszymy dźwięki. On jest uszyty z takiego pluszu gładkiego. Mamy takiego beżowego stworka z kieszonką z wyszytą aplikacją. Tu ma łatkę, rękawki ma takie dzianinowe, słodkie uszko. To wszędzie są bardzo delikatnie i precyzyjnie zrobione aplikacje, zarówno u jednego i u drugiego. Na pewno się nie oderwą, będą bezpieczne dla maluszka. A to słuchajcie, Szumiś w nowych odsłonach. Tada! Taki śmieszny mały bzium z takiego polarowego kocyka milusiego. Taka śpiąca, słodka figurka, która też świetnie sprawdza się, jak siedzi. I tutaj z boku mamy suwak, dzięki któremu możemy tutaj, o, tą stronę, tutaj ukryty będzie mechanizm, tak żeby maluszek się do niego nie dobrał, a żeby zabawka działała, bo to w sumie taka grająca zabawka. I tutaj jeszcze nowe szumisie, taki niedźwiadek, który tutaj można go przypiąć do wózka, do łóżeczka, do fotelika samochodowego, do krzesełka i będzie blisko dziecka. No i taki też milutki, pluszowy, może być taką nawet mini podusią, do której będzie można się przytulić. I z tyłu tak samo mechanizm na rzepy, pozwalający doczepić go w różne miejsca. No ale cóż, kupujemy takiego szumisia, świetny zresztą patent na prezent, na baby shower, a w środku znajdujemy właśnie zabawkę, znajdujemy mechanizm i instrukcję w pięknym takim lnianym woreczku. No i cóż, najpierw zacznę od mechanizmu.
Tu jest jakby głośnik, działa on na 3 baterie AAA, które w środku są już bezpiecznie skręcone, zamknięte. No i tu jest ten przycisk, on jest na tyle wygodny, że jak znajduje się nawet w środku misia, łatwo go nacisnąć. No i tak, uruchamiamy nasze szumy. Mamy 3 rodzaje tych szumów o różnej częstotliwości. No, musicie sprawdzić, które będzie najlepsze dla dziecka. Zmieniam częstotliwość dwoma szybszymi przyciskami. I mam jeszcze taką opcję, że jeżeli przytrzymam dłużej, to mogę zmienić głośność tego szumu. Zobaczcie. Przyciszam. Taka, żeby była dostosowana dla naszego dziecka, ale mogę też wziąć głośniej. W zależności od tego, w jakim miejscu jesteśmy, jak głośno chcemy. O! Dobra, tyle wystarczy. Możemy też mechanizm wyłączyć. No, czekajcie. Się rozszumiał. Możemy go przyciszyć. I mechanizm uruchomiony działa przez 50 minut i sam się wyłącza, ale możemy też sami go wyłączyć, naciskając raz przycisk przez minutę, przez sekundę. Mamy tutaj instrukcję do naszego szumisia z informacją, w której możemy się dowiedzieć, jak działa, jak go należy konserwować, jak go należy myć, a ja przeczytam Wam taką podziękowanie od producenta za to, że taką zabawkę kupiliście. Witaj, maluszku, jestem Szumiś, mały, miły i zupełnie niezwykły miś, bo potrafię, kiedy szumię, czujesz się znów jak w brzuszku mamy. Twoje oczka powoli się zamykają i odpływasz w krainę pięknych snów. Jeszcze mnie nie znasz, ale jestem pewien, że niedługo stanę się twoim pierwszym i najlepszym przyjacielem. Jestem tu po to, żebyś spał spokojnie. Twój Szumiś. No to taki list już od przyjaciela, myślę, że zostanie z maluchem na zawsze. Tak patrzę, co jeszcze warto wiedzieć. No na pewno samego misia można prać w pralce, oczywiście bez mechanizmu. Jeżeli dźwięk tego szumu będzie się zmieniał, to warto zmienić baterię. Jeżeli tutaj zacznie inaczej brzmieć. Na niektóre dzieci to działa, na niektóre nie. Niektórzy rodzice czasami nagrywają sobie dźwięk suszarki w telefonie komórkowym i puszczają i emitują go. Myślę, że to jest taka sprytna i mądra wersja, żeby poradzić sobie z tym usypianiem maluszka i tym, żeby był spokojniejszy, i możemy sobie taką maskotkę, która jest przy okazji śliczna, zawsze takiego szumisia mieć blisko dziecka i może zasłuży na tytuł najlepszego przyjaciela malucha.